Zatrzymaj się na chwilę. Zanim pomyślisz o następnym losie na loterię, musisz usłyszeć coś, co może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz pieniądze. W roku 1925 pewna nowojorska artystka odkryła cztery słowa, które, według niej, potrafiły całkowicie przechylić finansową rzeczywistość człowieka. Nigdy nie umieściła ich w żadnej ze swoich znanych książek. Ta wiedza krążyła wyłącznie w wąskim kręgu i przez niemal całe stulecie była strzeżona jak zakazany kod. Co najbardziej fascynujące, istnieją wiarygodne zapisy osób, które użyły tych słów i doświadczyły przełomów tak niezwykłych, że trudno je wytłumaczyć logicznie. Jedna kobieta wyszła z bankructwa i w ciągu zaledwie 3 miesięcy zdobyła sześciocyfrowy dochód. Pewien mężczyzna wygrał 3 nagrody na loterii w jednym roku. Wszyscy stosowali tę samą praktykę, wypowiadali tę samą sekwencję dokładnie w momencie wskazanym przez artystkę. Zaraz wejdziesz w śledztwo, które zajęło wiele miesięcy, obejmujące rękopisy, relacje i zapisy, które nigdy wcześniej nie ujrzały światła dziennego. I mogę zagwarantować, że nie słyszałeś o niczym podobnym, bo ta wiedza została na lata przytłumiona. Mowa o Florence Scovel Shinn, pionierce lat 20., która poświęciła życie zrozumieniu, dlaczego niektórzy ludzie naturalnie kierują się ku obfitości, podczas gdy inni pozostają uwięzieni w niekończącej się walce. Nie była odizolowaną mistyczką. Była praktyczną ilustratorką o wysokiej renomie, współpracującą z ważnymi czasopismami, takimi jak Harper's. Żyła w świecie twórczym i biznesowym, a jednocześnie nieustannie badała niewidzialne siły wpływające na wyniki finansowe. Florence przez lata obserwowała to, co nazywała niewidzialnymi wpływami. Jej obsesją było odkrycie, dlaczego pewni ludzie nieustannie się rozwijają, a inni tkwią w powtarzających się cyklach. Z czasem dostrzegła moment szczególny, krótkie okno, w którym ludzka świadomość staje się podatna na instrukcje kształtujące rzeczywistość materialną. Porównywała umysł do radia uwięzionego w szumie codziennych zmartwień. Jednak odkryła, że istnieje rzadki moment, w którym ten szum słabnie i otwiera się kanał do tego, co nazywała boską częstotliwością, stanem czystej jasności, w którym słowa nabierają ogromnej mocy. Ten moment zawsze pojawiał się tuż przed jakimkolwiek działaniem związanym z pieniędzmi. Przed zakupem. Przed decyzją. Przed ruchem. Florence zapisała każdy wzorzec, każdy sukces i porażkę, odkrywając, że osoby stosujące jej precyzyjny protokół osiągały wyniki trudne do uwierzenia. Nie chodziło o pozytywne myślenie. Nie chodziło o życzenia. Chodziło o aktywację wewnętrznego wyrównania, które nazywała boskim dostrojeniem, stanu, w którym świadomość ustawia się dokładnie na częstotliwości obfitości. Mało kto wie, że Florence prowadziła prywatne spotkania z wybranymi uczniami. Nie były to sesje duchowe w typowym znaczeniu. To były intensywne warsztaty dla osób gotowych przyjąć narzędzia, które uważała za zbyt potężne, by trafiły do mas. Powód tajemnicy był prosty.
Florence wiedziała, że ludzki umysł często lekceważy to, co wydaje się zbyt proste, albo stosuje techniki bez świadomości i później obwinia metodę za brak rezultatów. Uczyła tylko tych, którzy wykazywali dojrzałość duchową i zdolność odpowiedzialnego użycia jej nauk. Jedna z jej najbliższych uczennic, Margaret, prowadziła dokładne dzienniki, które pozostały ukryte, aż trafiły do kolekcjonera rzadkich rękopisów. To w tych zapiskach pojawiła się sekwencja czterech słów przeznaczona do natychmiastowej aktywacji obfitości. Po miesiącach rekonstrukcji i porównywania różnych źródeł odkryłam dokładną formułę, którą Florence stosowała w chwilach manifestacji finansowej. Boskie, teraz, dziękuję, pewne. Za każdym słowem kryje się struktura psychologiczna i duchowa dopracowana z najwyższą precyzją. Boskie nie było terminem religijnym. Dla Florence było sposobem na przesunięcie świadomości z ograniczonego ego w stronę nieograniczonej siły kreacji. Wypowiadane z obecnością otwierało przestrzeń poza lękiem, przeszłością i brakiem. Dzisiejsza neurobiologia potwierdza, że takie słowa aktywują obszary mózgu odpowiedzialne za szeroką perspektywę. Teraz zakotwiczało uwagę w chwili obecnej, usuwało projekcję przyszłych problemów i wzmacniało stan gotowości energetycznej. Przerywało czekanie i instalowało świadomość, że zmiana już się rozpoczęła. Dziękuję prowadziło podświadomość do pewności, a nie do nadziei. Wdzięczność wyprzedzająca sprawia, że mózg interpretuje pragnienie jako spełnione, zmieniając sposób postrzegania i działania. A pewne było kluczem końcowym. Florence wiedziała, że wiele osób pragnie dobrobytu, ale nie czuje się jego godna. To słowo mówiło jasno, obfitość nie jest przypadkiem. Jest twoim prawem. Psychologia nazywa to świadomością zasługiwania, stanem, w którym dobrobyt staje się naturalny. Teraz rozumiesz, dlaczego te cztery słowa nie były przekazywane publicznie. Wymagały odpowiedzialności, obecności i świadomości. Nie były tlikami. Były komendami. Wypowiadane we właściwym momencie odblokowywały coś, do czego niemal nikt nie ma dostępu. Teraz nie jest zwykłym słowem. To pęknięcie w strukturze starej rzeczywistości. Florence odkryła, że kiedy mówisz teraz z pełną obecnością, zrywasz sztuczny dystans między pragnieniem a jego urzeczywistnieniem. Przestajesz spychać spełnienie w nieokreśloną przyszłość i przyciągasz je do tej chwili. Bez zwłoki. Bez rozmywania. Tylko pełna obecność. Na poziomie neurologicznym to słowo aktywuje system rozpoznawania wzorców i otwiera percepcję na sygnały, które już istnieją, lecz zwykle pozostają niewidoczne przez lęk i napięcie. A gdy mówisz dziękuję, nie dziękujesz za coś, co być może nadejdzie. Uznajesz, że to, czego pragniesz, jest już w ruchu i zbliża się do ciebie niewidzialnymi ścieżkami. Wdzięczność wypowiedziana w ten sposób zmienia biochemię ciała, podnosi poziom dopaminy i serotoniny, wyostrzając intuicję i zwiększając jasność umysłu.
Florence twierdziła, że ten stan tworzy most między światem niewidzialnym a widzialnym. Kiedy dziękujesz tak, jakbyś już otrzymał, całe ciało reaguje pewnością, a nie brakiem. Jeśli chcesz doświadczyć tej metody, pamiętaj, że nie jest to magia. To świadoma praca z energią. Weź trzy głębokie oddechy i wyobraź sobie złote światło wypełniające twoje ciało i porządkujące twoje pole energetyczne. Następnie wypowiedz w myślach pełną sekwencję. Boskie, teraz, dziękuję, pewne. Poczuj prawdziwe poruszenie, jakby rezultat najwyższego dobra już się zmaterializował. Potem działaj spokojem. Bez desperacji. Bez pośpiechu. Tylko z jasną decyzją. Istnieje konkretna przyczyna, dla której ta metoda działa tak skutecznie. Wykorzystuje to, co psychologowie nazywają primingiem, przygotowaniem podświadomości do zauważania dróg i okazji, które zawsze były obok. Mózg posiada system aktywacji siatkowatej, który decyduje, co dociera do twojej świadomości. Gdy stosujesz protokół Florence, programujesz go tak, by podświetlał możliwości, synchroniczności i rozwiązania. Jest także efekt ucieleśnionego poznania. Gdy oddychasz świadomie, trzymasz pieniądze lub wizualizujesz dobrobyt, nie tylko myślisz inaczej. Tworzysz nowy stan fizjologiczny, który ciało rozpoznaje jako realny dobrobyt. Twój układ nerwowy zmienia postawę, zwiększa pewność i zaostrza intuicję, wpływając bezpośrednio na twoje kolejne decyzje. Kolejnym elementem jest zasada założonego sukcesu. Wdzięczność z wyprzedzeniem ustawia cię w pozycji zwycięzcy, tej samej, którą sportowcy i artyści wykorzystują od dekad, wyobrażając sobie triumf na długo przed jego pojawieniem się. Klucz nie polega na tworzeniu szczęścia. Polega na tworzeniu gotowości. Florence wiedziała, że większość ludzi nie przegrywa z braku okazji, lecz dlatego, że nie potrafi dostrzec tego, co już stoi przed nimi. Ta metoda ucisza rozproszenia i uruchamia jasność, która pozwala dostrzec to, czego wcześniej nie widziałeś. A kiedy inspiracja się pojawia, rozpoznajesz ją natychmiast. I działasz.